Niedawno ściegiem jodełkowym robiłyśmy wspólnie czapkę, a dzisiaj dla osób, które napisały mi wtedy, że czapka super, ale niestety czapek nie tolerują i absolutnie nosić nie będą, na specjalne zamówienie opaska ściegiem jodełkowym. Też udało mi się tutaj zaprojektować dla Was bardzo uniwersalny, bardzo fajny wzór, dzięki czemu rzeczywiście myślę, że ta opaska Wam się spodoba. Szydełkujemy z tej samej włóczki, z której robiłam czapkę, czyli z włóczki Merino Bulki. Ja mam tutaj motek, który jest już y, troszeczkę tutaj umęczony przeze mnie ze względu na przygotowywanie projektu tej opaski. Zabieramy się do pracy. Musimy przygotować szydełko w rozmiarze sześć milimetrów. Rozpoczynamy od wykonania łańcuszka. Ja sobie zawijam dwukrotnie na palcu wskazującym włóczkę, następnie długą przenoszę nad krótszą i jeszcze raz to samo, jedną nad drugą. Teraz mogę wolną końcówkę zaciągnąć i mam ten początkowy supełek. I teraz na taki klasyczny wymiar dla dorosłej osoby na początek wykonujemy pięćdziesiąt siedem oczek łańcuszka, po to, żeby mieć pięćdziesiąt sześć później półsłupków. Sprawdzałam, jak będzie z sześćdziesięcioma oczkami łańcuszka, no jest zdecydowanie za dużo. Jeżeli chodzi o projekt tej opaski dla, na przykład dla dziecka, dla osób młodszych, które no w obwodzie główki mają mniej, to mimo wszystko ja Wam zalecam, żeby zrobić nie tylko początkowy łańcuszek i wymierzyć, ale zrobić również te dwa pierwsze rzędy, które Wam za chwilę pokażę i dopiero tą robótkę wymierzyć na głowie, żeby nie było sytuacji, że będzie za ciasno albo za luźno potem, jak już zrobicie całość. Dla dorosłej osoby pięćdziesiąt siedem oczek łańcuszka na początek, pięćdziesiąt sześć i pięćdziesiąt siedem. I teraz oczywiście łańcuszek można teraz otoczyć wokół głowy i sobie wymierzyć, natomiast ścieg jodełkowy jest ściegiem dosyć specyficznym, ponieważ on bardzo rozluźnia nam robótkę A jest też jednocześnie mało elastyczny. Dlatego wspomniałam o tym przed chwilą, że dobrze jednak wiedzieć, na jaki obwód głowy opaskę wykonujemy. To jest ważne, jeżeli na przykład chcecie komuś zrobić prezent. Lepiej jest podpytać, ponieważ finalnie ten wzór akurat opaski będzie mało naciągający się, więc ym, tutaj nie możemy liczyć na to, że przez to, że będzie się naciągać y, jakoś mocno, uda się dopasować wymiar. I również on bardzo rozszerza początkowy łańcuszek, więc zmierzenie teraz początkowego łańcuszka niewiele nam pomoże. Lepiej zrobić pierwsze i drugie okrążenie, pierwszy, drugi rząd i wtedy dopiero odpowiednio zmierzyć centymetrem i zaplanować, jaka długość tej opaski będzie ok. Pierwsze okrążenie wykonujemy pierwszy rząd wyłącznie po jednym półsłupku w każdym oczku. Wbijamy się w drugie oczko licząc od szydełka. To jest oczko łańcuszka, którego nie liczymy. Wbijamy się w drugie oczko licząc od szydełka. Wykonujemy zwykły półsłupek. Następne oczko, zwykły półsłupek. Kolejne oczko, zwykły półsłupek i tak po jednym półsłupku w każdym z kolejnych oczek. Łącznie tych półsłupków będzie pięćdziesiąt sześć. Do końca rzędu robimy po jednym półsłupku w każdym oczku. Tak będzie wyglądał nasz pierwszy rząd. Przerabiam ostatnie dwa oczka. To już jest ten nasz supełek początkowy, tego już nie przerabiamy. I teraz robimy oczko łańcuszka, obracamy robótkę i od drugiego rzędu zaczynamy szydełkować ścieg jodełkowy. Ponieważ wykonałyśmy pierwszy rząd zwykłych półsłupków, to jeszcze nie był ścieg jodełkowy. Zazwyczaj jodełkę zaczyna się od takiej łatwiejszej strony, natomiast my już wykonałyśmy pierwszy rząd zwykłych półsłupków, więc po obrocie robimy od razu, zaczynamy tą trudniejszą wersję, trudniejszą część jodełki. Te osoby, które kiedyś próbowały ścieg jodełkowy szydełkować, wiedzą, o co chodzi. Po zrobieniu oczka łańcuszka i obróceniu robótki przechodzimy do drugiego oczka, ale nie wbijamy się od tej strony, tylko od strony drugiej. Pilnujemy, żeby przy wbijaniu się szydełko było za nicią roboczą. Nie tak, tylko za nicią roboczą ma być szydełko. Wbijamy się od spodu pod drugie oczko, licząc od szydełka. To jest oczko łańcuszka na obrót. Wbijamy się pod drugie oczko. I teraz tak, wbijamy się nie tylko pod te dwie nitki, czyli klasycznie pod oczko, ale również jednocześnie będziemy się wbijać pod te pętelki, które są z tyłu, czyli dokładamy sobie. Tutaj na samym początku jest też taka pętelka, ona jest troszeczkę tak na ukos powiedzmy, więc dokładamy tą poprzeczną pętelkę z tyłu.
I teraz albo zawijamy lewą ręką od lewej na prawo, owijamy szydełko włóczką, albo łapiemy szydełkiem. Ale myślę, że na początek łatwiej jest, skoro mamy włóczkę z kłębka na lewej dłoni, po prostu od lewej na prawo owinąć szydełko. I teraz haczykiem szydełka pod tym oczkiem, w którym jesteśmy, wyciągamy tą pętlę na drugą stronę. Mamy w tej chwili dwie pętle na szydełku i przerabiamy je tak, jakbyśmy robiły zwykły półsłupek, czyli pobieramy włóczkę i przeciągamy przez dwie. Ścieg jodełkowy polega w głównej mierze na tym, że wykonując takie półsłupki jodełkowe, nazwijmy to, zanim się wbijemy w kolejne oczko, łapiemy nóżkę półsłupka zrobionego przed chwilą, chwilę wcześniej. I o co tu chodzi? Tutaj o tym nie mówiłam, ponieważ nie miałyśmy żadnego oczka przerabionego wcześniej, dlatego zawsze rząd zaczynamy od takiego zwykłego półsłupka robionego albo od prawej, albo, albo od lewej strony. My zaczęłyśmy od lewej strony. Teraz przechodzimy do kolejnego oczka, ale zanim się wbijemy w to oczko, łapiemy nóżkę półsłupka zrobionego przed chwilą. Jak sobie odwrócicie robótkę w ten sposób, to tutaj jest taka pętla. Zahaczamy szydełkiem o tą pętlę w ten sposób i teraz dopiero po zahaczeniu tej pętelki, czyli po wbiciu się właśnie w taką, powiedzmy, nóżkę półsłupka, wbijamy się pod kolejne oczko. I nie tylko pod oczko, ale również pod pętlę, która jest pod spodem. Dokładamy tą pętlę do szydełka. I teraz owijamy znowu włóczkę z kłębka, ciągnąc z lewej na prawo i haczykiem wyciągamy na drugą stronę. W tej chwili mamy trzy pętle na szydełku, które przerabiamy klasycznie, czyli pobieramy włóczkę z kłębka, przeciągamy przez trzy. I każde kolejne oczko od tego pierwszego, prawidłowo wykonanego, wykonujemy tak samo, czyli odwracamy sobie i tą najbardziej tutaj zewnętrzną, najbardziej na bok idącą pętlę zahaczamy szydełkiem, wbijamy szydełko pod tą nitkę. Teraz wbijamy się pod kolejne oczko, łapiąc równocześnie tą pętelkę z tyłu. Owijamy, przeciągamy pod spodem, trzy pętle na szydełku i przerabiamy. I w ten sposób, robiąc najpierw zahaczenie, wbijamy się pod oczko, przerabiamy, o, uciekło.
Owijamy, przeciągamy na drugą stronę, przerabiamy trzy pętelki, zahaczamy, wbijamy się w oczko i od razu również pod pętelkę. Owijamy, przeciągamy na drugą stronę, pobieramy włóczkę, przerabiamy. Nóżka, oczko, pętla pod spodem, owijamy, przeciągamy, pobieramy włóczkę, przerabiamy. Nóżka, oczko, pętla pod spodem, owijamy, przeciągamy. Trzy pętelki na szydełku. Pobieramy, przeciągamy. To jest ta druga strona, ta trudniejsza strona jodełki. Jak zrobimy oczko łańcuszka nawrót na końcu rzędu, to przejdziemy do tej łatwiejszej części, więc tutaj ja naprawdę głęboko wierzę, że nikt się nie podda, mimo że to jest dosyć może skomplikowane dla osób bardzo początkujących. Warto się tego ściegu nauczyć, bo naprawdę ściegiem jodełkowym cuda można wyczarować, przepiękne kocyki i przede wszystkim oczywiście te piękne torebki, które razem latem tym ściegiem robiłyśmy. Co jest też ważne, zwracam uwagę, przy ściegu jodełkowym tą pętelkę, którą po owinięciu, czyli po tym, co zrobiłam teraz, przeciągamy na drugą stronę, porządnie wyciągamy do góry. Tutaj nie robimy jakoś tak bardzo, bardzo ciasno, tylko porządnie wyciągamy do góry, żeby te poprzeczne nitki, które już w tej chwili mogę Wam pokazać, czyli podstawa tego, czym jest ścieg jodełkowy, naprawdę były porządnie wyciągnięte, wtedy wszystko wyjdzie najestetyczniej. Robimy w ten sposób prawie do końca rzędu, pod koniec tego łańcuszka się spotkamy. Zbliżam się do końca tego okrążenia. I teraz tak, uwaga. Mamy ostatnie oczko do przerobienia tutaj. Widać od tej strony przede wszystkim. I w tym oczku nie wykonujemy takiego jakby półsłupka jodełkowego, czyli po nawinięciu włóczki i przeciągnięciu na drugą stronę nie narzucamy nitki jeszcze raz na szydełko i nie przerabiamy przez trzy, tylko pętelkę, którą przeciągnęłyśmy na drugą stronę, od razu przeciągamy przez dwie pętle, które są na szydełku, czyli robimy taki jakby jodełkowy, takie jakby jodełkowe oczko ścisłe. I za każdym razem teraz rzędy będziemy, niezależnie od tego, czy jesteśmy na prawej czy na lewej stronie jodełki, kończyć oczkiem ścisłym, właśnie wykonanym w ten sposób, czyli ze złapaniem tej nóżki i albo robionym od tej strony, albo od prawej, jeżeli jesteśmy na prawej stronie jodełki. Oczko łańcuszka na zakończenie okrążenia i obracamy.
Teraz przechodzimy do tej łatwiejszej strony, którą zazwyczaj się robótki zaczyna, ale my tym razem zaczęłyśmy od tej strony trudniejszej. Jesteśmy na prawej stronie jodełki, wbijamy się w pierwsze oczko do przerobienia, czyli drugie licząc od szydełka. To jest oczko łańcuszka zrobione na obrót. Wbijamy się w to oczko, klasycznie od prawej strony. I poza tym, że się wbijamy w oczko, to wbijamy się również od razu pod tą pętlę, która jest z tyłu, bo zobaczcie, tutaj zawsze za oczkami z tyłu są te pętle. I najpierw wykonujemy jeden zwykły półsłupek. Tutaj powraca ta zasada, że w ściegu jodełkowym łapiemy nóżkę półsłupka zrobionego wcześniej. Nie miałyśmy żadnego półsłupka zrobionego wcześniej, więc musimy wykonać jeden zwykły półsłupek. Teraz już mamy tutaj, jak widać, taką literkę V, czyli dwie nóżki półsłupka. Łapiemy, zahaczamy szydełkiem lewą nóżkę półsłupka zrobionego chwilę wcześniej, zanim wbijemy się w kolejne oczko. Wbijamy się w kolejne oczko, ale nie tylko pod te dwie nitki, tylko również pod nitkę z tyłu, pod tą poprzeczną tylną pętelkę i przerabiamy półsłupek. Kolejne oczko znowu. Najpierw zahaczamy nóżkę półsłupka zrobionego przed chwilą, wbijamy się w następne oczko i przerabiamy półsłupek. Zahaczamy nóżkę, oczko, półsłupek. I tak wygląda prawa strona jodełki, czyli jak widzicie, te osoby, które dopiero zaczynają, zdecydowanie ta strona jest łatwiejsza, dlatego wspominałam, że trzeba się bardzo postarać, żeby przy tej lewej stronie się nie poddać, bo tam naprawdę jest, no jest trudniej. Natomiast tutaj ta prawa strona to nic trudnego, poza tym, że właśnie zahaczamy nóżkę półsłupka zrobionego przed chwilą. I dzięki temu, że zahaczamy tą nóżkę, to zobaczcie, tutaj miałyśmy tą lewą stronę jodełki, a teraz w prawej stronie nam się te poprzeczne nitki układają w drugą stronę i wszystko razem właśnie da nam ten piękny ścieg. Robimy do końca rzędu i spotkamy się za chwilę. Ponownie zbliżamy się do końca tego rzędu. I teraz tutaj nie zapominamy o ostatnim oczku, które jest jeszcze do przerobienia. Łapiemy nóżkę, wbijamy się pod to oczko i tutaj różnica jest taka, że z tyłu nie ma tej poprzecznej pętli. Żeby się tutaj nikt nie zdziwił, nie poszukiwał z tyłu pętelki, to jest też oczko jeszcze do przerobienia, z tyłu tej pętelki nie ma. I w ostatnim oczku, niezależnie od tego, czy robimy prawą czy lewą stronę jodełki, tak jak wspomniałam przed chwilą, robimy jodełkowe oczko ścisłe, czyli pobieramy włóczkę, Przeciągamy pod oczkiem i pod pętlami na szydełku. W ten sposób będziemy kończyć każde okrążenie, każdy rząd. Oczko łańcuszka obracamy robótkę i wracamy do naszej lewej strony, tej troszeczkę trudniejszej. Wbijamy się, pilnujemy, żeby szydełko było za nicią roboczą, wbijamy się w pierwsze oczko do przerobienia. To jest oczko łańcuszka na obrót, wbijamy się pod to oczko, pod oczko i pod pętlę, która jest pod spodem. Owijamy, przeciągamy. Mamy dwie pętle na szydełku, ponieważ nie łapałyśmy żadnego, żadnej pętelki wcześniej, żadnego półsłupka wcześniej. Pobieramy, przeciągamy, a teraz już mamy pierwszy półsłupek zrobiony, więc zahaczamy tylną pętlę, wbijamy się pod oczko, pod pętlę poprzeczną, przeciągamy na drugą stronę i od teraz już będziemy miały trzy pętelki na szydełku. Pobieramy, przeciągamy i kolejne oczka aż do końca rzędu dokładnie tak samo. Pamiętając, że w ostatnim oczku do przerobienia, zamiast zrobić właśnie pełen taki jodełkowy półsłupek, wykonujemy jodełkowe oczko ścisłe. Oczko tutaj również, wbijamy się pod oczko i również tutaj żadnej pętelki z tyłu nie ma, żeby się tutaj nie zaskoczyć. Owijamy włóczkę, przeciągamy przez oczko i od razu przez pętle, które są na szydełku i okrążenie kończymy oczkiem łańcuszka. Dzięki temu ten brzeg mamy idealnie równy. I teraz spójrzmy, jak wygląda nasza prawa strona opaski. Tak to wygląda. Robimy tak daleko, jak szeroką opaskę chcemy mieć. Niezależnie od tego, jak szeroką opaskę chcecie uzyskać, to kończymy zawsze na tym rzędzie trudniejszym, żeby teraz obrócić i zrobić ostatni rząd półsłupków. Zaczęłyśmy całą opaskę od jednego pełnego okrążenia, jednego pełnego rzędu półsłupków. Obracam, żeby pokazać Wam, o co mi chodzi. Tu ten początkowy brzeg zrobiłyśmy jeden pełen rząd półsłupków i tak samo musimy robótkę zakończyć. W związku z tym po ostatnim tym rzędzie, tym trudniejszym, tej lewej strony jodełki, zrobiłam oczko łańcuszka obrót i teraz wbijam się znowu w drugie oczko od szydełka i wykonuję tutaj zwykłe półsłupki.
Już bez łapania tej tylnej pętli, tylko i wyłącznie jeden pełen rząd półsłupków, żeby góra jak najbardziej wyglądała pasująco do tej części na dole. I tak podążamy do końca rzędu, następnie zabieramy się za zszywanie naszej opaski. O, tak będzie się prezentowała całość. Ja mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dokładnie siedem rzędów jodełkowych plus dwa rzędy półsłupków. Kończę okrążenie i będziemy zszywać. W ostatnim oczku robię oczko ścisłe. I teraz już obcinam włóczkę. Zostawiam troszkę dłuższy kawałek na końcu, żeby swobodnie zszyć. Oczko łańcuszka przeciągamy, zamykamy. I teraz ja do zszywania zawsze używam igieł dziewiarskich. Jest mi dużo wygodniej niż zszywać szydełkiem, więc tym razem również tutaj sobie przygotuję tą plastikową igłę do włóczki. O. I zabieramy się za zszywanie. Składamy te dwie części razem. Zszywamy oczywiście na lewej stronie. I teraz zaczynamy zszywanie od złapania tych dwóch oczek takich najbardziej zewnętrznych, czyli jeszcze tutaj dalej niż tą końcówkę mamy, bo chcemy, żeby to ten brzeg jak najbardziej tutaj równo nam wyszedł. I raz z jednej, raz z drugiej strony przeszywamy kolejne oczka. Po drugiej stronie również zszywamy dosyć daleko, Łapiąc również tutaj te ostatnie brzegowe oczka. Możemy teraz, muszę tutaj wrócić na lewą stronę, ściągnąć to, co przed chwilą zszyłyśmy. Ja zszyłam tutaj troszeczkę zbyt luźno, ponieważ chcę, żeby moja opaska miała na środku taki ala węzeł, więc po prostu ciągnę mocno tą nić, którą zszywałam teraz. Przewijam na prawą stronę na chwilę, żeby ten węzeł, który tutaj się stworzy, ładnie ułożyć. I kiedy już jest ładnie ułożony, te, o, te fałdki równo się układają. Przede wszystkim chodzi nam o prawą stronę, żeby tutaj się ładnie układały. To teraz dopiero przycinam sobie włóczkę i związuję te dwie końcówki na supeł. Pochowam teraz końcówkę, troszeczkę ją tutaj wplotę pod oczka, przytnę i pokażę Wam efekt końcowy.
Moja opaska w wersji z węzłem prezentuje się tak. Można ten węzełek przesunąć. Pewnie mi się zaraz kompletnie zepsuje tutaj fryzura, no ale powiedzmy. Można ją nosić również w ten sposób, albo przekręcić zupełnie, węzeł do tyłu, fryzurę poprawić i nosić w ten sposób. Macie trzy różne, właściwie trzy różne opaski, trzy różne stylizacje z jednego tylko i wyłącznie dziergania. Włóczka jest bardzo miękka, bardzo przyjemna w dotyku i ja już teraz czuję, mimo że jestem w pomieszczeniu, że naprawdę jest bardzo, bardzo ciepło w uszy. Kochane moje, bardzo serdecznie Wam dziękuję za kolejną wspólnie wydzierganą opaskę. Dziękuję Wam serdecznie za to, że tutaj wpadacie i że te moje tutoriale oglądacie. Mam nadzieję, że niedługo będziemy miały okazję znowu się spotkać. Do zobaczenia.